Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Nie ma bramki, proszę państwa, ależ to wybronił.
Fantastycznie bramkarz. Ta interwencja może wpłynąć na ostateczny wynik tej rywalizacji.
Wybronił to! Szapoba!
W pełni zasłużył na słowa uznania. Nie każdy bramkarz potrafi tego dokonać.
Sam chyba. I bramkarz górą, nie ma bramki!
Fantastyczna obrona. Pokazał, że przy jedenastce bramkarz nie od parady stoi między słupkami.
Ależ fantastyczny refleks! Wyjął to!
Nieczęsto zdarza się karny wybroniony przez bramkarza. Należą mu się najwyższe.
I mamy bramkę! Chyba zżera go trema. Piłka w siatce! No, nie wygląda zbyt pewnie. Piłka wpada do siatki mimo dobrej interwencji bramkarza.
Jego mina mówi wszystko. Wie, że mógł to wyłapać.
Na dwa tempa i gol!
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne.
Bezbłędnie! Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. No i mamy bramkę.
Znakomicie zwiódł bramkarza tą zmianą tempa.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Skutecznie z jedenastu metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Ale znakomity gol! Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
I jest, jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z jedenastego metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Broni ten strzał, to koniec!
Fantastyczna interwencja! Ta obrona zapewnia im zwycięstwo!
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu.